Siemanko, widzowie, dzisiaj e, odłożę tego aksolotla, którego ukończyłem dzisiaj. E, On dołączy ogólnie do mojego do mojego składu, czyli nie wiem, ja już chyba straciłem język, nie? Nie potrafię gadać. E, Albo mówić. Nie wiem, nieważne. E, ogólnie on trafia do mojej kolekcji oceanicznej i właśnie idziemy go postawić. Nie! Dobra, gagatek naprawiony. Teraz dołączę do mojej kolekcji oceanicznej. Gotowi? Tylko jedna postać. Nie. Yy, czekajcie chwilę. Skoro już jest aksolot, to chyba pora go rozwalić, nie?